Cześć! W dzisiejszym nagraniu chciałbym przybliżyć Tobie pewne stwierdzenia panujące wśród traderów na temat rynku Forex. Które z nich mają sens, a które to kompletna bujda, dowiesz się właśnie w tym nagraniu. Nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsze stwierdzenie: na Forex można szybko się wzbogacić. Można? No cóż, zapytajmy tych, którzy spalili swoje konta. Czy można szybko się wzbogacić? Oczywiście na Forex można się wzbogacić, natomiast droga ta nie jest szybka, ani łatwa, ani przyjemna. Wymaga ona czasu, determinacji oraz zapoznania się z rynkiem Forex, poznania siebie, strategii itd. Więc według mnie szybki zarobek na Forex jest kompletną bujdą. Nie wierz w te filmiki na YouTubie, gdzie pokazują ci easy money, 100% strategię, w której tam w 5 minut do godziny czasu maksymalnie zostaniesz milionerem. Nie, nie da się tak. Jeżeli planujesz długoterminowo zarabiać na rynku Forex, to na pewno nie będzie to łatwa i szybka droga. Inne stwierdzenie: Forex to kasyno, czyli gra losowa. Najczęściej usłyszysz to od graczy giełdowych, którzy właśnie stracili swój kapitał lub ponieśli znaczącą stratę podczas serii strat, dochodząc wtedy do wniosku, że faktycznie Forex to jakaś tam ruletka. Natomiast zadaj sobie pytanie, czy jakby Forex było kasynem, to czy fundusze hedgingowe lub inne instytucje państwowe na nim uczestniczyli? Czy oni by ładowali tam miliardy dolarów, żeby po prostu zagrać sobie w ruletkę? No oczywiście, że nie. Forex nie jest kasynem, pomimo że na rynku tym panuje pewien rachunek prawdopodobieństwa, panuje też pewna losowość, prawda? Którą oczywiście my uwzględniamy w swoich strategiach, bo strategia, z której być może korzystasz, to nic innego jak obliczanie prawdopodobieństwa na zaistnienie pewnego faktu. Ty nie przewidujesz, co się stanie, tylko liczysz prawdopodobieństwo wydarzenia się pewnego wyniku. Jeżeli jest to gra losowa, to tak naprawdę wystarczy wejść, kliknąć cokolwiek na tym rynku i albo zarobisz, albo nie. Natomiast tak się nie dzieje. Po to są wszystkie te strategie techniczne, prawda, analizy techniczne oraz fundamentalne, więc według mnie jest to po prostu kłamstwo. Jeżeli uważasz Forex za kasyno, to po prostu nawet nie zaczynaj tam grać. Kup sobie totka, na pewno będziesz miał jakąś większą szansę na wygraną. Następne stwierdzenie: większość traderów traci pieniądze. I oczywiście według badań, według statystyk tak jest, więc jest to oczywiście prawda. Większość traderów detalicznych należałoby dodać, Gdyż traderzy instytucjonalni, oni też tracą pieniądze, jednak sumarycznie zarabiają, prawda? Natomiast znając wyniki badań, to wiemy, że około 80% detalicznych graczy na rynku traci swoje pieniądze, więc bądź tego świadom. Inne wspaniałe stwierdzenia: broker zarabia, kiedy ty tracisz. I coś w tym prawdy jest. Takie 20% bym powiedział. Dlaczego? Bo faktycznie tak jest, jeżeli posiadasz rachunek u brokera MM, czyli Market Maker. Co to jest broker Market Maker? Jeżeli nie wiesz, zapraszam Cię do swojego nagrania na kanale, gdzie tłumaczę to w sposób jasny. Natomiast jeżeli posiadasz swoje konto u brokera STP, prawda, czyli brokera, który kieruje Cię bezpośrednio na giełdę, no to brokerowi nie zależy, żebyś ty tracił. On ma tak naprawdę gdzieś, czy ty zarabiasz, czy tracisz te pieniądze, gdyż on tylko pośredniczy w twojej transakcji i nic poza tym. Broker zarabia na spreadzie, broker zarabia na prowizji, natomiast broker, oczywiście STP, jemu jest wszystko jedno, czy ty zamkniesz pozycję w zysku, czy w stracie. Oczywiście sytuacja ma się inaczej, jeżeli posiadasz konto w Market Maker i tam faktycznie powstaje konflikt interesów, gdzie kiedy ty tracisz pieniądze na giełdzie, broker zarabia. Natomiast jeżeli wiesz, że masz konto u takiego brokera, to zadaj sobie pytanie, czy faktycznie chcesz to konto tam mieć. Czy jeżeli broker zarabia, kiedy ty tracisz, to jest sens w ogóle tam zakładać konto, a później płakać, że są jakieś dziwne ruchy na rynku. Więc miej to na uwadze i następnym razem, kiedy będziesz szukał brokera, zwróć uwagę na to, aby był to broker STP i w żadnym przypadku broker Market Maker. Następne stwierdzenie. Analiza fundamentalna i techniczna mają znaczenie. Dużo osób, znaczy może nie tak dużo, ale jakiś odsetek osób na pewno powie Ci, że tak nie jest. I są to zazwyczaj hazardziści, którzy uważają w tym samym czasie, że Forex to ruletka. Natomiast oczywiście, że analiza fundamentalna i techniczna mają znaczenie, bo po co powstawałyby te wszystkie strategie, po co byłoby pisane tyle książek na temat różnych technik analizy technicznej czy fundamentalnej, jeżeli nie miałoby to znaczenia? Oczywiście, że ma. Jeżeli ty handlujesz na giełdzie teraz, to też przecież robisz jakąś analizę techniczną i też w pewnym stopniu zyskujesz, prawda? Lub też ponosisz straty, ale chodzi o to, że cały czas próbujesz to analizować i widzisz, że faktycznie to działa, więc jest to jak najbardziej prawdziwe.
Następne stwierdzenie: im większa dźwignia, tym większy zysk. Oczywiście dźwignia daje jakieś poczucie, można powiedzieć, większego zysku. Natomiast ten medal ma dwie strony. Dlatego myślę, że jest to takie 50 na 50. Zauważ, że posiadając większą dźwignię, ty faktycznie możesz osiągnąć większy zysk. To jest fakt, ale druga strona medalu, ty możesz też osiągnąć większą stratę, prawda? To działa w obie strony. Większy zysk równa się większa strata, więc pamiętaj o tym przy wyborze dźwigni. Jeżeli ty planujesz inwestować, nie skalpować, czy nie uprawiać day tradingu, tylko po prostu inwestować, wpłacić pieniądze na jakieś akcje, prawda, i trzymać to przez kilka lat, to raczej dźwignia nie jest ci potrzebna, gdyż dźwignia, to właśnie dzięki dźwigni zerujemy swoje konta, prawda? Bo dźwignia sprawia, że wszystko jest powiększone oczywiście o dźwignię. Jeżeli nie wiesz, czym jest ta dźwignia, jak ona działa, to też zapraszam Cię do filmiku na moim kanale, gdzie w oczywisty i łatwy sposób to tłumaczę, jak to wszystko działa, więc dowiedz się, czego tak naprawdę używasz. Przechodzimy do następnego stwierdzenia, czyli psychologia odgrywa ogromną rolę. I jestem troszkę zażenowany faktycznie faktem tego, że tak wiele osób nie stosuje psychologii w swoim tradingu, gdyż tak naprawdę ona odgrywa ogromną rolę. Jest to prawdziwe stwierdzenie. Podam Ci przykład. Jeżeli znajdziesz jakąś strategię, prawda, na której trader faktycznie pokazuje Ci live trading i zarabia na tej strategii, prawda, ponosi fajne zyski, to ty zaczynając używać tej strategii będziesz tracił. Dlaczego tak się dzieje? Właśnie przez tą psychologię, prawda? Gdyż strategia strategią, jest to strategia techniczna, natomiast to, co robimy na rynku, jest kierowane naszymi emocjami. My nie jesteśmy robotami, każdy z nas posiada jakieś emocje, prawda? Strach czy chciwość, czy cokolwiek innego i tak naprawdę to one sterują tym, co robimy na rynku. Więc to stwierdzenie jest jak najbardziej prawdziwe. Psychologia odgrywa ogromną rolę w tradingu, więc też zapraszam Cię do mojego cyklu odnośnie psychologii tradingu, gdzie tak naprawdę dowiesz się wszystkiego tego, co czujesz i co spotykasz na rynku finansowym.
Przechodzimy do następnego stwierdzenia. Wystarczy dobra strategia i zawsze można wygrać. I to jest to, co przed chwilą powiedziałem. Jeżeli dostaniesz jakąś strategię, która jest zyskowna dla kogoś, to ona tak naprawdę niekoniecznie będzie zyskowna dla ciebie. Więc jest to stwierdzenie oczywiście fałszywe, prawda? Gdyż największą rolę odgrywa psychologia. I zobacz, ile młodych traderów, ile początkowych traderów biega po tych strategiach, prawda? A włączając YouTube, to tak naprawdę zobaczysz tam kilkaset różnych stuprocentowych strategii. Ale jak zaczniesz je używać jedna po drugiej, to zobaczysz, że ty po prostu na nich tracisz. No to te 100% to w ogóle nie mają jakby znaczenia, prawda? Jak to się dzieje w ogóle? No i to się dzieje właściwie za winą psychologii, prawda? Czyli nie wystarczy tylko strategia, nie wystarczy dobra strategia, żebyś ty osiągał te pozytywne rezultaty długoterminowo. Tu jest cały pakiet potrzebny, czyli strategia, psychologia, znajomość rynku i tak dalej. Sprawa nie jest taka prosta, jak tobie się może wydawać. Inne stwierdzenie, zarządzanie ryzykiem decyduje o przetrwaniu. I jak myślisz, czy tak jest, czy nie? Na załączonym slajdzie widzisz pewną statystykę jednego z traderów. Jest to moja statystyka mojego konta. Pokazuje ona, ile trade'ów dzieli mnie od określonego procentu straty. Czyli zaczynając od lewej, potrzebuję 11 nieudanych trade'ów, aby moje konto zmniejszyło się o 10% i aż 110 trade'ów, abym wyzerował to konto. Więc pytanie brzmi, czy zarządzanie ryzykiem decyduje o przetrwaniu? Oczywiście, że decyduje. Bo zobacz, gdybyś ty miał tylko 11 trade'ów, gdyby twoje zarządzanie ryzykiem było na tej zasadzie, że ryzykujesz, nie wiem, 10% konta na jeden trade, prawda? To powiedzmy, że 10 trade'ów pod rząd tobie nie siądzie, no bo tak bywa, to jest normalne. 10 trade'ów tobie nie siądzie i ty nie masz tak naprawdę konta, bo to zarządzanie ryzykiem leży. Natomiast zauważ, że na tym przykładzie te 10 czy 11 trade'ów sprawią, że trader straci tylko 10% konta. Czyli to zarządzanie ryzykiem już jest o wiele lepsze, ono pozwoli mu przetrwać, tak? Bo jeżeli osiągniesz na przykład dnia dzisiejszego 10 trade'ów w stracie, czyli poniesiesz tam stratę 10% konta, to ty kończysz trading i jutro masz z czym walczyć, prawda? Masz z czym wejść na rynek, nie musisz wpłacać. Natomiast jeżeli ty wyzerujesz dzisiaj konto, to jutro z czym zawalczysz? Jutro wejdziesz na rynek, zobaczysz, że są tam fajne sytuacje, można zarobić, ale największy ból sprawi ci to, że ty nie masz czym w ogóle tam wejść, więc to zarządzanie ryzykiem tak naprawdę decyduje w bardzo dużym stopniu o twoim przetrwaniu na rynku. Pamiętaj, że twoim zadaniem na rynku nie jest zarobienie pieniędzy, ale tak naprawdę przetrwanie, czyli ochronić swój kapitał. Więc jak najbardziej zarządzanie ryzykiem decyduje o przetrwaniu na rynku i jest to prawda. I teraz uwaga, przechodzimy do ostatniej, największej bomby, którą możecie usłyszeć gdziekolwiek, na jakiejkolwiek grupie. Rynek widzi mój stop loss. To jest po prostu mit nad mitami, który jest wszędzie powtarzany. Gdzieś każdy trader początkujący, czy ci, co uważają się <laughs> zaawansowany, chociaż nimi nie są, powtarzają to jak pacierz po prostu. Rynek widzi mój stop loss, więc go co nie ustawię, tak? Niech mnie wydymają. Nie ma stop lossu, więc go nie widzą. No jest to kompletna bójda. No pomyśl sobie logicznie. Ile jest procent graczy detalicznych na rynku? Jest tylko 5% ludzi takich jak ja czy ty, czyli graczy detaliczni, którzy handlują tam małą kwotą, prawda, rzędu tam, nie wiem, tysiąca czy paru tysięcy, czy kilkuset nawet dolarów, a tak naprawdę 95% graczy rynkowych to są instytucje finansowe, to są fundusze hedgingowe, ludzie, którzy obracają miliardami na rynku, prawda? I czy oni polują na te twoje 5 dolarków stop lossu? Czy te 5 dolarków im potrzebne, kiedy człowiek wchodzi 100 lotów w pozycję, prawda? Kiedy jeden tick kosztuje go tam 10 czy 15 tysięcy dolarów, to ty myślisz, że on będzie polował na jakieś tam 5 czy 2 dolary pana Zbyszka? No przecież to jest nonsens. Dlaczego tak uważasz, że rynek widzi twój stop loss? Dlatego, że ten stop loss ustawiasz w najbardziej oczywistym miejscu, gdzie rynek zawsze dociera. I właśnie nierozumienie tych zasad tej psychologii rynku sprawia, że właśnie ludzie myślą w ten sposób, że ten stop loss jest widoczny, że nie wiem, gdzieś tam na Wall Street po prostu jak ustawiasz swój SL, to zapala się jakaś czerwona lampka im na komputerze, że tutaj Janek ustawił swój stop loss, więc my musimy tą cenę tam pompować, nie? No przecież to jest śmieszne, człowieku. Zastanów się nad tym tak poważnie.
Rynek nie widzi twój stop loss, tylko twój stop loss znajduje się tam, gdzie rynek w najbardziej oczywisty sposób dąży i gdzie na pewno dotrze. I jeżeli nie wiesz, jak ten rynek funkcjonuje, to zapraszam na mój film na kanale, gdzie tłumaczę, w jaki sposób rynek zarabia pieniądze, w jaki sposób mniej więcej myślą traderzy instytucjonalni. To nie jest, ich handel nie wygląda tak jak nasz, tam to nie jest wszystko takie proste, jakby ci się wydawało i dlatego oni zazwyczaj wchodzą w pozycję tam, gdzie jest twój stop loss. A swoją drogą, jeżeli dalej twierdzisz, że rynek widzi twój stop loss i zawsze go wybija, to spróbuj pewnej rzeczy, oszukaj rynek. Zamiast wchodzić w pozycję tam, gdzie chcesz wejść, to otwórz ją tam, gdzie byś ustawił stop loss i wtedy sobie poobserwuj. Dziękuję za obejrzenie tego nagrania. Mam nadzieję, że troszkę Ci się to rozjaśniło odnośnie rynku. Jeżeli masz jeszcze jakieś stwierdzenia lub pytania, śmiało wal w komentarzach. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka. Trzymaj się, na razie.